Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Moje Top. Dzisiaj krótszy odcinek, bo i temat nie za fajny. W tym filmiku dowiecie się, na jakich pięciu grach się najbardziej zawiodłem. Są to gry, na które niecierpliwie czekałem na premierę, by ostatecznie rozpaczać nad źle wydanymi pieniędzmi. Jak w każdym odcinku tej serii, odcinki Moje Top są subiektywne oraz mogą zdradzać mocno zarys fabularny danej gry. Jeżeli wstęp mamy już za sobą, przejdźmy do głównej części odcinka. Zapraszam. Miejsce piąte. Batman Arkham Origins. Już w wielu odcinkach zachwalałem batmanowską serię wręcz pod niebiosa. Niestety doszliśmy do momentu, w którym mój zachwyt musi ustąpić miejsca rozczarowaniu i goryczy. Poprzednie części z Batmanem w roli głównej były istnym majstersztykiem. Nietuzinkowe oraz oryginalne, dobrze podchodzące do tematu Batmana i jego niecodziennych przygód. Co dostaliśmy w trzeciej odsłonie Batmana z dopiskiem Arkham Origins? W gruncie rzeczy to samo. Nie twierdzę, że Batman Arkham Origins jest grą słabą, wręcz przeciwnie. Daje się tu spędzić miłe chwile, ale poprzednie części przyzwyczaiły nas do zdecydowanie wyższych lotów. W Arkham Origins zabrakło kilku elementów znanych z poprzednich gier. Animacje to jedna sprawa, ale zabrakło w moim odczuciu tego czegoś, co do tej pory świetnie charakteryzowało serię z Batmanem. Grę można śmiało kupić. Fakt, nie jest ona zła, lecz jeżeli do wyboru macie tą część, a poprzednie dwie, to wasz wybór powinien zdecydowanie paść na dwie poprzednie części. Brak jakichkolwiek nowości, brak niektórych elementów występujących w poprzednich odsłonach to główne grzechy Batman Arkham Origins. Na szczęście wszystkie znaki na ziemi mówią nam, że kolejna gra, Batman Arkham Knight, będzie już o wiele, wiele lepsza od poprzedniczki. Na to wszyscy liczymy. Data premiery jest przewidywana na czerwiec dwa tysiące piętnastego roku. Miejsce czwarte. Ogromne zaskoczenie. Gothic.
Gothic, Gothic. Gra, która jest jedną z moich ulubionych, jest również jedną z najbardziej rozczarowujących. Bardzo nietypowa sytuacja, nieprawdaż? Za każdym razem, kiedy rozpoczynam swoją przygodę z Gothiciem, doznaję dwóch skrajnych emocji. Niesamowitej ekscytacji oraz smutku. Ekscytacji, bo Gothic to świetna produkcja, w którą każdy powinien zagrać, i smutku, bo serce mi się kraje, jak widzę, ile jest tu rzeczy niedokończonych, pominiętych, niedorobionych. Żeby nie było, Gothic to już żywa legenda i jest to wstyd dla gracza, jeżeli jeszcze nie zgłębił się w tym mrocznym i niesamowicie klimatycznym świecie. Jednak gdyby twórcy Gothica otrzymali wystarczająco dużą ilość czasu na dokończenie swej produkcji, ta gra byłaby po prostu nieziemska. Wspomniałem, że Gothic jest niedokończony, ale co mam dokładnie na myśli? Już wymieniam. Puste lokacje, jak na przykład wolna kopalnia, duża przestrzeń, która jest po prostu pusta. Imienne postacie, które jednak żadnej roli w fabule nie odgrywają, jak na przykład najemnik Orik. Po świecie da się znaleźć kilka budowli, które aż się proszą o jakiekolwiek zagospodarowanie, a są nic nieznaczące, bez praktycznie jakichkolwiek zadań pobocznych. No i ostatnim z tych większych niedoróbek są przedmioty, które w grze nie występują, ale można je przywołać kodami, na przykład lekarstwo Kaloma. Jest to dość smutne. Wiele z tych rzeczy, które wymieniłem, rozwija najlepsza modyfikacja do Gothica, czyli Mroczne Tajemnice. Jednak są osoby, które nie przepadają za modami. Na przykład ja. Ciekawostką jest to, że do Gothica miał wyjść dodatek, który by zapewne wiele z tych rzeczy poprawił. Jednak na planach się skończyło. A szkoda. Jednak, tak jak już wspominałem, zagranie w Gothica to jest niemal obowiązek szanującego się gracza. Trójeczka z Saints Row cztery. Jak już kiedyś wspominałem, Saints Row trzy wspominam świetnie. Wręcz rewelacyjnie, co poskutkowało znalezieniem się tej gry na siedemnastym miejscu spośród dwudziestu moich ulubionych gier.
Breakfast smells scrumptious.
Skoro trzecia część Przygód Świętych tak mi się spodobała, to wiadomo było, że na kolejną część będę czekał z niepohamowaną niecierpliwością. Czy było na co czekać? Nie, nie i jeszcze raz nie. Ta gra zdobyła ocenę na gry online niecałe osiem na dziesięć.
Morning, dear. I made your favorite breakfast.
Ja bym jej nie dał nawet trzy na dziesięć względem poprzedniczki.
Oh, Mister King from across the street is going out of town for a few weeks.
Nudna, monotonna i co najważniejsze, brakowało w niej kilku czołowych postaci z poprzedniej odsłony.
He was wondering if you could check his mail for him. Oh, and your friend Pierce called. I'm sure he has some crazy new get-rich scheme. Oh, that Pierce.
Dubstep Gun, potężne moce nie zatuszują niedoskonałości tej produkcji, jakim jest przede wszystkim monotonia.
Such a card. And someone named Dex stopped by earlier. I didn't recognize him, so I just sent him away.
Czyli nic innego jak dokładnie te same zadania poboczne, które warto było przechodzić, bo zawsze czekała na nas jakaś fajna nagroda.
I think I heard Timmy deliver the paper earlier. Could you fetch it, dear?
Right away, dear.
Co nie zmienia faktu, że to były najbardziej nużące zadania poboczne, w jakie kiedykolwiek grałem.
Idea in the eye, neighbor.
No i brak niektórych stacji radiowych, porażka. Ja lubię jeździć samochodem.
I wonder what is going on in the world today.
Podczas tej gry może dwa razy wsiadłem za kółko. Dlaczego? Bo to jest zupełnie nieopłacalne, jeżeli masz takie super zdolności jak szybowanie, super skok, super sprint i tak dalej.
You ready to meet the fine people of Steelport? Well, get in the car.
Wielka szkoda tej produkcji, ale miejmy nadzieję, że kolejna część podniesie serię z kolan w moich oczach i powróci na tron.
Your car usually drive. It's your world. Go ahead.
Ale jakoś wątpię w powodzenie tego działania. I już miejsce drugie. Arcania Gothic cztery. Znowu Gothic. Jeżeli tą grę w ogóle można nazwać Gothiciem, ale po kolei. Ja jako wielki fan serii Gothica niesamowicie nie mogłem się doczekać na najnowszą odsłonę. Jedynka, dwójka z dodatkiem były świetnymi częściami. Trójka również, choć bez szaleństw. Dodatek Zmierzch Bogów, przepraszam, bogów, przemilczę. Nareszcie nadeszła pora premiery Arcanii. I wiecie co? Początek fabuły był świetny. Bardzo mi się spodobał. Był nietypowy jak na Gothica i większość er pe gów. Oszczędzę wam zdradzenia zarysu fabularnego, wyjątkowo. Później, kiedy nadszedł punkt kulminacyjny, wszystko zmieniło się diametralnie. I to właśnie z tym punktem kulminacyjnym czar dobrej fabuły prysł. Niestety. Na próżno by szukać jakichkolwiek powiązań z poprzednimi świetnymi odsłonami gier. Poza jedynie bohaterami, którzy też w Arcanii są jacyś inni, mało charyzmatyczni i bezbarwni. Było to już wiadomo przed premierą, że grupą docelową tej produkcji miał być rynek amerykański. Czy to wyszło grze na dobre?
Gratuluję. Nie myliłem.
Odpowiedzcie sobie sami. Arcania Gothic cztery to nie jest Gothic, bo jedynie co tę grę łączy, to występowanie niektórych bohaterów z poprzednich części, muzyka, która trzyma poziom i na dobrą sprawę to byłoby na tyle.
Co planujesz? Doprowadzić interesy do końca. Zyskać ludzi, a potem... Potem się zobaczy. Co się stało z twoją łodzią? Gdy przypłynąłem, skonfiskowali.
Fabuła bez polotu, wiele ułatwień względem poprzednich odsłon, bezpłciowe charaktery, smutne, ale prawdziwe.
Dla swojej floty. To Stewart ma flotę? Rozejrzyj się. Dzięki mojej łodzi flota Stewart zapewne dwukrotnie powiększyła swą liczebność.
Ponarzekałem trochę, ale teraz zapewne wszystkich zdziwię. Jeżeli nie macie w co grać, to spróbujcie z Arcanią.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie. Gdzie się ponownie zobaczymy?
To poprzednich Gotików nie może się ona
Co planujesz?
Wielkie rzeczy, wielkie rzeczy.
równać, ale skłamałbym, jeżeli bym tutaj powiedział, że zmarnowałem tylko czas przy tej grze. Zapewniła mi ona kilka miłych chwil. Miewałem momenty, że naprawdę świetnie się przy tej grze bawiłem. Według mnie warto spróbować, a nuż się okaże, że się wam spodoba.
Zabiłem Vertana. Trwonisz czas.
Najbardziej rozczarowującą grą według Chudego zostaje FIFA czternaście.
Just see how it all unfolds. It would be a wonderful panoramic view, I'm sure.
Zaskoczeni? Wiecie, dlaczego nie kupiłem FIFA piętnaście?
Yeah, it would be. And uh, lovely to stand down the pitch side before the match as well and look up to those stands.
Bo czternastka tak mnie rozczarowała, że postanowiłem nie dawać tej serii kolejnej szansy, mimo że jestem graczem FIFA od roku dwa tysiące czwartego na P S jeden.
Great to play here with a player, I feel. And the referee for this important fixture today, Alvaro Arias Romera, Illarramendi.
Skupię się tutaj na trybie Ultimate Team.
Defenders worried now about Cristiano Ronaldo.
Czym jest Ultimate Team? Jest to tryb, w którym składasz swoją jedenastkę ze wszystkich możliwych zawodników, jacy występują w FIFA.
Here's the shot. Ronaldo straight away. He does not need a second invitation, does he, this boy? And a celebration by Cristiano Ronaldo. He knows how to work an audience, doesn't he?
Pozyskujesz ich kupując za wirtualną walutę, im lepszy zawodnik, tym droższa jego wartość, lub otwierając paczki.
And he knows how to beat defenders. Super stuff. Oh, well, he's a superstar, and that just sums up his ability.
Bardzo ogólnikowo mówiąc.
What a goal scorer.
Naprawdę świetny tryb. Zacząłem w niego grać bardzo późno, bo dopiero od FIFA trzynaście.
Well, that's the first goal of the game. It's one nil.
Bardzo mi przypadł do gustu i z ogromnym wyczekiwaniem liczyłem dni do premiery FIFA czternaście.
Alba. Iniesta. Well, he is the playmaker. Here he is.
<sighs> Żebyście wiedzieli, co za katusze musiałem przeżywać.
And it's come to Xavi. And in he goes with the tackle.
Mówię tu przede wszystkim o bugach tego trybu. Jasne, możecie bronić tego tytułu, argumentując się, że ja nie umiem grać. Co zakwestionuję, bo grałem w pierwszej lidze, a w poprzedniej części nawet ją kilkukrotnie wygrałem.
Positional play of this player is really good. Towards Neymar. Couldn't catch that one, but he's punched it away safely.
No ale tak nie jest. Wygrywasz do dziewięćdziesiątej minuty dwa jeden, a kończysz mecz przegrywając go dwa trzy. Wychodzisz sam na sam z bramkarzem w czterdziestej piątej minucie, jednak sędzia kończy pierwszą połowę.
Can go in from here.
Tracisz pięć bramek w pierwszej połowie i wszystkie po golach z główki.
And now Iniesta.
Sędzia dyktuje karnego dla przeciwnika z powodu dotknięcia twojego obrońcy, jego napastnika.
Neymar. Break maybe from Barcelona. On towards Messi. Lionel Messi!
Napastnik metr sześćdziesiąt wygrywa główkę z twoim obrońcą metr dziewięćdziesiąt, strzelając przy tym gola.
Pushed back into play by the goalkeeper. Pepe. They would have come here expecting this type of reaction today.
Najszybszy zawodnik w grze nie potrafi wyprzedzić zwykłego, przeciętnego gracza drużyny przeciwnej. Witaj w FIFA czternaście! Takich przykładów mógłbym mnożyć i mnożyć. Więc stwierdziłem, że po co mam sobie strzępić nerwy i po prostu nie kupię najnowszej odsłony symulatora piłkarskiego.
On to Ronaldo. Arbeloa.
A, i zapomniałem dodać, że podczas mojego obcowania z Fifą zostałem okradziony przez jakiegoś frajera.
Gareth Bale. Yes, but he shoots. Well, get the shot out. It's still in play.
Wchodzę do Fify i co? Żadnego zawodnika nie mam. Świetnie.
Neymar.
Od tamtej pory, a była to późna zima, już nie włączyłem Fify. Tak oto zakończył się kolejny odcinek serii Moje Top. Mam nadzieję, że nie będziecie mi mieli tego za złe, że wyjątkowo pięć, a nie więcej miejsc było w tym odcinku. Ale pamiętajcie, że ta ilość miejsc nie jest stała. Będą odcinki, że będzie tych miejsc pięć, dziesięć, dwadzieścia i więcej lub mniej. W rekompensatę starałem się trochę bardziej szczegółowo opisać problem.
Jak widzieliście, poza pierwszym miejscem gry, które dziś omawiałem, może i były rozczarowujące, ale nie były też złe.
Here he is. And it's come to Xavi. And in he goes with the tackle.
Więc jeżeli wam się nudzi, to polecam zapoznać się z niektórymi występującymi tutaj tytułami. Ja już się z wami żegnam, mówił Chudy, pozdrawiam i cześć. P S. Zapraszam na mojego Facebooka. Link w opisie.